Podczas trzech godzin dobrałem dla Ciebie najpierw mistrzowskie porady i co ciekawe, ja nie jestem tym mistrzem, który Ci tę poradę da. To będzie ciekawe na każdy egzamin. Czyli najpierw zacznę od takich ogólnych porad, co zrobić. Od tego, co działa dla mnie i dla ludzi, od których ja się uczyłem na temat stresu. Takie ogólne porady, które genialnie działają, ale po prostu powiem Ci, co zrobić. Potem popracujemy trochę z Twoim ciałem i nauczysz się, jak usunąć stres ze swojego ciała. Bo tak jak mówi tytuł, nauczysz swoje ciało, żeby się nie stresowało. Twoje ciało jest tym mechanizmem, który uruchamia stres. To jest mechanizm, to jest maszyna. I pokażę Ci, że Twoje ciało jest taką maszyną, która ma guzik, którym się stres wyłącza. To jest maszyna, która ma kontrolkę, którą możesz obsługiwać pod kątem stresu. Tylko do, do tej pory nie wiedziałeś, bo tego nie uczą na studiach. No, kto by cię na studiach nauczył, jak sobie radzić ze stresem? No, tam uczą bardziej praktycznych rzeczy. <laughs> Więc dowiesz się, jak wyłączać stres poprzez swoje ciało, bo stres powstaje w ciele i poprzez ciało możesz go wyłączyć. Potem nauczę cię techniki krąg doskonałości. Tą techniką w pięć sekund, gdy zrobisz dobrze ćwiczenie, tak jak cię poprowadzę, to potem w pięć sekund będziesz w stanie wyłączyć swój stres i włączyć koncentrację w zamian tego stresu. Więc tutaj na webinarze zrobisz sobie tą technikę krąg doskonałości, a potem na egzaminie po prostu sobie przypomnisz o niej i już zadziała. Następnie nauczę cię usuwania niepokoju. To jest technika, dzięki której możesz pozbyć się stresu dzień przed egzaminem, godzinę przed egzaminem, bo znam tą sytuację, gdy dzień przed egzaminem, tydzień przed egzaminem, godzinę przed egzaminem, po prostu przejdzie ci przez myśl opcja, że jest egzamin i pojawia się już to napięcie w brzuchu, pojawia się, być może pocą ci się ręce podczas stresu albo zasycha ci w ustach, pojawia się ten stres. Nawet, przed, nawet dzień wcześniej, gdy tylko myślisz o egzaminie. I po co masz się stresować, jeśli jeszcze nawet egzaminu nie ma? Możesz czuć się dobrze dzień przed egzaminem, godzinę przed egzaminem, możesz wtedy fajnie się bawić, możesz się wtedy uczyć na luzie albo nawet odpoczywać. I usuwaniem niepokoju nauczę cię, jak pozbywać się stresu przed egzaminem, żeby dobrze się czuć w tych dniach przed egzaminem. A powiem ci, że to jest bardzo ważne, bo miałem gościa, który występowaliśmy drużynowo, publicznie. I to był gość, którego tak zjadł stres, że dzień w, w dzień wystąpienia nie mógł nic przełknąć na śniadanie. Po prostu jego żołądek, no nic nie mógł tam, nie mógł nic przełknąć. Po prostu nic nie przechodziło mu przez gardło, nic nie zjadł. Poszedł na wystąpienie i oczywiście zaczął go boleć brzuch, oczywiście zrobiło mu się słabo i występowaliśmy w trójkę, bo jeden gość odpadł.
Tak bardzo może cię zjeść stres nawet przed egzaminem, że możesz już przekreślić swoje szanse. Dlatego tak ważne jest, że jeśli teraz nauczę cię, jak sobie radzić przed egzaminem, to będziesz miał ten luz przed egzaminem i jeśli wejdziesz na egzamin w dobrych emocjach, wejdziesz na egzamin wypoczęty, czując się dobrze, to uwierz mi, że to robi ogromną różnicę. Ogromną. Ogromną. A na koniec mam dla ciebie niespodziankę i przecież ci nie powiem, co to jest, bo inaczej nie byłoby to niespodzianką, no nie? Tutaj na zdjęciu widzisz Derrena LeCroy. To jest gość, który zdobył tytuł Mistrza Mówienia Publicznego w dwa tysiące pierwszym roku. Organizacja Toastmasters, która międzynarodowo uczy mówienia publicznego, co roku organizuje Mistrzostwa Mówienia Publicznego. Najtrudniejszy, najbardziej z- zaawansowany turniej mówienia publicznego na świecie. I to jest gość, który w dwa tysiące pierwszym roku go wygrał. Oto co on mówi na temat radzenia sobie stresu przed wystąpieniem. I wystąpienie to nie jest tylko konkurs. Twój egzamin jest wystąpieniem publicznym. On mówi, zanim wyjdziesz na scenę, oswój się z nią. Występuj czując się jak u siebie w domu. Występując, czuj się jak u siebie w domu. Co on zrobił przed swoim mistrzowskim wystąpieniem? Przed najlepszym wystąpieniem na świecie dwa tysiące pierwszego roku? On dzień wcześniej dogadał się ze sprzątaczką tej sceny, na której działo się wystąpienie, tej ogromnej sceny. Dogadał się ze sprzątaczką, żeby mógł tam wejść. Wszedł na scenę, stanął tam, zaczął tam biegać, zaczął tam siadać w różnych miejscach, zaczął tam patrzeć z różnych kątów, jak wygląda widownia. Zaczął siadać na miejscach na widowni, patrzeć, jak wygląda scena i robił to godzinami, aż poczuł się na tej scenie jak u siebie w domu. Dosłownie robił to godzinami, nawet turlał się tam po scenie, tańczył, krzyczał, śpiewał, robił co tylko się da, żeby przełamać wszelkie bariery, żeby czuć się tam swobodnie. A co robi przeciętny człowiek? Przeciętny człowiek wchodzi do sali, którą widzi po raz pierwszy w życiu nawet być może, albo pierwszy raz w życiu staje w tym miejscu na tej sali z takiej perspektywy i w zupełnie nowym otoczeniu zaczyna zdawać egzamin ustny. Pomyśl, jakie to jest stresujące. Zacznij się turlać, <laughs> odnoszę się do uwagi na czacie, zacznij się turlać, gdy egzaminatora jeszcze na sali nie ma. To wtedy będziesz miał taki luz na, na egzaminie, że po prostu stresu nie będzie. Bo muszę ci powiedzieć, że stres to jest reakcja instynktowna, a twój instynkt jest taki, że nowe miejsca bardziej stresują. Po prostu jest ten mechanizm, że jak wchodzisz w nowe miejsce, to twój bardziej instynktowny, prymitywny mózg zakłada, że to nowe miejsce może być zagrożeniem, bo nie wiadomo, co tam jest. I wtedy jest większa szansa, że włączy się stres. Nowe miejsca są bardziej stresujące, to co jest nowe jest bardziej stresujące. Dlatego jeśli ty oswoisz się z miejscem, to będziesz mieć luz.
Nawet jeśli zdajesz ciągle w tych samych miejscach, to być może zwykle na tej sali siedzisz na krześle gdzieś tam z dala, a egzamin masz wychodząc na przód sali. Czy tak jest? Bo na wykładzie zwykle siedzisz, a egzamin pisemny siedzisz tak samo? A na egzaminie ustnym? Czy na egzaminie ustnym jesteś w nowej sali albo w nowym, albo w nowej pozycji ciała? Mhm. Oswój się z tym miejscem, w którym zdajesz. To pomoże. Złam swoje bariery. Bądź w tym miejscu i nawet nie wiem, czy nie, chyba nie da się tam zaprosić znajomych, żeby się sobie pożartować, ale po prostu, nie wiem, zatańcz, zaśpiewaj, cokolwiek, żeby przełamać bariery przed tym egzaminem. To pomaga. To naprawdę pomaga. Hmm. Nie zawsze się da, nie zawsze się da, ale wiem, że student też potrafi negocjować, więc jeśli możesz jakoś pod jakimś pretekstem być może, każda sytuacja wygląda indywidualnie, ale naprawdę jeśli uda ci się oswoić z tym miejscem, na którym zdajesz, to bardzo pomaga. Mhm, mhm, rozumiem. O, super! Kasiu, genialnie. Jeśli nie możesz się dostać do tego miejsca, wyobraź sobie, że w nim jesteś. Wyobraź sobie to miejsce najwyraźniej, jak tylko możesz. I wyobraź sobie, że w nim jesteś, wyobraź sobie, że robisz te rzeczy. Dla twojego umysłu nawet wyobrażanie sobie, że jesteś w jakimś miejscu, już cię z nim oswoi. Okej. Jest sytuacja. Jesteś na egzaminie ustnym, dostajesz pytanie i nie znasz na nie odpowiedzi od razu. Po prostu rzucają ci pytanie, a i w pierwszym momencie wydaje ci się, że nie wiesz odpowiedzi. Co wtedy zrobić? Bo widzisz, czasami tak jest, że wydaje ci się, że nie znasz odpowiedzi, ale jeśli się zastanowisz parę sekund, to tak naprawdę okaże się, że tą odpowiedź znasz. Bardzo często tak jest, że po prostu w stresie albo w zaskoczeniu, albo po prostu potrzebujesz się zastanowić, żeby ta odpowiedź do ciebie przyszła. Więc ważne jest, żebyś przez te kilka pierwszych momentów, gdy jeszcze nie wiesz odpowiedzi, ale ona już do ciebie dociera, żebyś miał luz, żebyś się nie spinał. Co wtedy zrobić? Pierwsze co robisz, to dotykasz ręką głowy w jakikolwiek sposób. Zwykle jak ludzie zastanawiają się, to na przykład gładzą sobie brodę albo dotykają wargi, czy to wygląda w miarę naturalnie, że niektórzy po prostu przyjmują taką pozycję myśliciela, że dotykają brody.
I po co to jest? To nie jest tylko po to, żebyś wyglądał, jakbyś się zastanawiał, tylko jak dotykasz ręką twarzy albo głowy, albo nawet możesz się podrapać w głowę, to taki prosty dotyk pobudza dopływ krwi do mózgu. Tym samym pobudzasz myślenie. Łatwiej jest ci myśleć. I powiedz sobie, hmm, to też pobudza myślenie. Taki, taki odgłos naprawdę działa. Nie jestem pewien, dlaczego dokładnie mam dwie teorie. Jedna teoria jest taka, że do tej pory używałeś tego odgłosu hmm podczas myślenia, więc kojarzy ci się, więc twój mózg kojarzy ten odgłos z myśleniem, więc uruchamia myślenie. Ale być może jest też tak, że ten odgłos, sam jako odgłos, jako dźwięk wibruje w twojej czaszce, co też pobudza dopływ krwi do mózgu. Bardzo możliwe, że obie moje teorie są prawdziwe, więc dotknij ręką głowy i zrób ten odgłos. Hmm. Do tego uśmiechnij się lekko. Tak samymi kącikami ust, samymi, samymi kącikami ust wystarczy to, żebyś się rozluźnił. Lekki uśmiech rozluźnia twoje mięśnie twarzy. Taki jest mechanizm fizjologiczny, że lekki uśmiech rozluźnia mięśnie twarzy, jednocześnie usuwa stres. A poza tym podejrzewam, że dla egzaminatora będziesz wyglądał, jakbyś się faktycznie zastanawiał i znał odpowiedź, więc będzie trochę bardziej cierpliwy na twoje zastanawianie się. Więc dotknij ręką głowy, zrób hmm i uśmiechnij się lekko. Do tego oddychaj swobodnie i głęboko. To jest bardzo ważne, ponieważ podczas stresu zwykle oddychasz płytko, nieregularnie i taki oddech też wspomaga stres. A jeśli oddychasz swobodnie i głęboko, to ten swobodny i głęboki oddech przeciwdziała stresowi i tym bardziej dotlenia twój mózg. Jak widzisz, wszystko kręci się tylko i wyłącznie wokół tego, żebyś się rozluźnił i dotlenił swój mózg, żeby on był zdolny do myślenia. O to właśnie chodzi w cofaniu reakcji stresowej w ciele, że pozwalasz swojemu mózgowi myśleć tak skutecznie, jak on myśli naturalnie. Zrób to teraz. Wszystkie te trzy punkty. Dotknij ręką głowy, powiedz hmm, uśmiechnij się lekko, oddychając swobodnie i głęboko. Bo jeśli teraz to zrobisz, to oswoisz się z robieniem tego na tyle, że na egzaminie ci się to przypomni i faktycznie w tej sytuacji, gdy dostaniesz pytanie, na które od razu nie znasz odpowiedzi, będziesz wiedział, co zrobić. Zrób to teraz. A Kasia jutro nauczy cię do, dodatkowo, jak wydobywać z głębin pamięci te informacje, które wiesz, że wiesz, ale nie do końca możesz sobie przypomnieć. Kasia jest w tym naprawdę dobra. Ostatnio stworzyła kurs Kod Pamięci, w którym dała genialną metodę na to, jak sobie przypominać informacje, które wiesz, że są, ale nie możesz ich wyciągnąć. I jutro cię tego nauczy. Naprawdę w połączeniu z tym, co teraz umiesz na temat stresu, to będzie mocne i poradzisz sobie z każdym pytaniem na egzaminie. Nawet jeśli nie znasz odpowiedzi, to przynajmniej się nie zestresujesz, ale zobaczysz, że odpowiedź do ciebie przyjdzie. Bo w dziewięćdziesięciu procentach przypadków jest tak, że znasz tą odpowiedź, Ale jednak sobie nie przypomniałeś. I wychodzisz z sali egzaminacyjnej, to jest najgorsze, że potem wychodzisz z sali egzaminacyjnej i przypominasz sobie od razu odpowiedzi na pytania, na które nie mogłeś odpowiedzieć. Gdy już stres opada, to, to przypominasz sobie, a mogłem tam tak odpowiedzieć, a tutaj to było przecież to. No właśnie, to jest, no każdy to ma. I jak stres ci opadnie na egzaminie, podczas egzaminu, albo w ogóle się nie pojawi, to już na egzaminie będziesz znał te odpowiedzi. Będziesz znać je szybciej. Wtedy, kiedy ich potrzebujesz.